Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Mohito. No i jest to taki typowo zimowy haul, ponieważ mam tutaj dużo swetrów, także płaszczyk, kożuszek oraz kurtkę zimową. Jednak nie pokazałam Wam zbyt wiele takich cieplejszych rzeczy w tym sezonie. Ominęłam przeglądy kurtek w tym roku, w zeszłym mogliście coś takiego zobaczyć, dlatego stwierdziłam, że w tych najbliższych odcinkach Mierzymy pokażę Wam także kurtki, ponieważ jednak mróz jest konkretny za oknem, także mam nadzieję, że coś Wam wpadnie w oko, jeśli faktycznie takich rzeczy szukacie. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, zachęcam do subskrypcji kanału. Pierwsze rzeczy oczywiście mam już na sobie i chciałabym zacząć od tej spódnicy. Ja uwielbiam spódnicę midi właśnie w takiej satynowej wersji. Według mnie to wygląda fajnie zarówno w takich eleganckich stylizacjach typu z koszulą, z jakimś właśnie ładnym, ozdobnym swetrem, tak jak tutaj skompletowałam, czy także po prostu ze zwykłym topem, przewiązaną koszulą lnianą na co dzień latem. Więc jest to taki dosyć uniwersalny element garderoby. Sama mam jedną wersję pudrowego różu i kiedyś robiłam dla Was rolkę na Instagram właśnie z jej udziałem, może tutaj wrzucę Wam, jeśli ją znajdę. A tutaj mam na sobie taką spódnicę, która kosztuje 120 zł, jest wykonana z satyny wiskozowej, czyli jest to oddychający materiał, dlatego też wspomniałam właśnie o letnich stylizacjach, ze względu na to, że to jest cudowny materiał, który w ogóle jest taki jakby lekko chłodny w dotyku. I niesamowicie podoba mi się ten materiał. Nie wiem, ile będziecie widzieć tego właśnie w kamerze, ponieważ jest to szarość, która opalizuje jakby trochę na szampański róż, coś takiego bym powiedziała. Nie jest to taki oczywisty kolor, jakby się wydawało i to będzie zależało od rodzaju oświetlenia, w którym przebywacie, jak będzie się prezentować. Najlepiej na pewno będzie wyglądała w świetle takich bardziej halogenów, jak zazwyczaj są w łazienkach, czy w sztucznym oświetleniu z flashem. Sama wybrałam tutaj rozmiar L40 i pasuje idealnie. Tutaj mamy w talii gumkę, która się jak będzie potrzeba rozciągnie, dopasuje do nas, ale tutaj jak widzicie jest idealna ilość materiału. Mam tutaj luz, nie podkreślam zbytnio brzucha, ładnie się układa na pośladkach, nie odstaje tutaj z tyłu ten materiał, ogólnie no tworzy przepiękny tutaj kształt, ładnie podkreśla mi moje krągłości, jednocześnie zwęża się przy kolanach, dzięki czemu właśnie dodaje takiego fajnego uroku. To jest spódnica, tak jak wspomniałam, która będzie fajnie wyglądała do trampek czy innego rodzaju sneakersów, ale także do obcasów, więc jest to uniwersalna pozycja. Na górze mam tutaj sweter, który kosztuje aktualnie 120 zł, jest przeceniony z 150 i zamówiłam właśnie w tej szarej wersji. Według mnie fajnie to pasuje <laughs> razem ze sobą, ale dostępny jest także w białej i w białej chyba był w cenie 90 zł, ponieważ właśnie ten sweter jest w tym momencie w wyprzedaży i ja zamówiłam rozmiar M. On jest oversize'owy, bardzo prosty tutaj jeśli chodzi o środek, długość raczej standardowa, podwinęłam pod biustonosz, ale tutaj możecie zobaczyć, Długość, która sięga właśnie tak stricte przed pośladki. Mamy tutaj opuszczone ramię, jak widzicie, luźne rękawy, jeśli chodzi o bazę. I jest dodatkowa warstwa takiego tiulu, organzy, która właśnie dodaje takiego fajnego uroku i sprawia, że po prostu ten sweter nie jest taki typowy i można go ograć właśnie tak najbardziej elegancko, co mi się bardzo podoba. Jest przyjemny w dotyku, nie gryzie. Pamiętam, jak była moda przez jakiś czas właśnie na takie elementy organzy w koszulach, w topach. No i ja nie mogłam nosić, ponieważ właśnie ta organza mnie gryzła na szwach, czułam ją wszędzie. Tutaj absolutnie tego materiału nie czuję i jak najbardziej mogę polecić. To zestawienie miałam jeszcze zapisane pod kątem świątecznych stylizacji, a w związku z tym, że zrobiłam dwa filmy o tej tematyce, to już sobie <laughs> odpuściłam, jeśli chodzi o kolejny, ale faktycznie stwierdziłam, że zamówię w sumie te dwie rzeczy, ponieważ one i tak są uniwersalne i są fajne na co dzień, a sama w tej koszuli się po prostu zakochałam. Koszula jest w tym momencie w promocji, kosztuje 70 zł, jest przeceniona z 90 i jeśli chodzi o ten kolor, ten wzór, już widzę, że jest jakby trochę wyprzedana. Niektórych rozmiarów nie ma, ale najwyżej podlinkuję Wam albo czerwoną, albo zieloną wersję, ponieważ właśnie w tych kolorach występuje, tylko że pozostałe są właśnie gładkie, a tutaj mamy czerń w takie różowe kwiaty i różowe listki, że to jest miks w sumie i moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda, że jest po tej ciemniejszej stronie, ale no jestem zakochana, wydaje mi się, że ją zostawię w szafie, chociaż za często w koszulach nie chodzę, tak jednak ta przypadła mi mega do gustu ze względu właśnie na kobiecy krój, ponieważ mamy tutaj bufki, luźniejsze rękawy, które są zwężone na końcu i właśnie ten tułów, który jest taki w miarę dopasowany. Nie ma tutaj zbyt dużo luzu, więc wygląda to naprawdę mega korzystnie. Dodatkowo mamy tutaj właśnie pasek pod szyją do związania w kokardę. Może tego jakoś za bardzo nie widać, ale jestem słaba w kokardy, ale według mnie bardzo mi te kolory do mnie pasują, ponieważ mamy tutaj połączenie różu, czerwieni, takiego pomarańczowego koloru, więc trochę się tutaj dzieje i mi się bardzo to podoba, więc wydaje mi się, że ją zostawię. Ja sama mam ją w rozmiarze 40 i pasuje idealnie. Spódnica wykonana jest z welurowego materiału i mamy tutaj właśnie tę welurową część oraz podszewkę, która jest zakończona koronką, więc mamy tutaj takie dwa elementy, co według mnie bardzo fajnie grają ze sobą. Kosztuje 110 zł i mam na sobie rozmiar 40. Jest to spódnica typowo rozkloszowana. Jak widzicie, przepięknie podkreśla tutaj talię i rozchodzi się i ze względu właśnie na ten rodzaj materiału, który jest taki sztywniejszy, to nie jest taki typowy welur, ale taki sam jak pokazywałam Wam w przypadku sukienek świątecznych, czyli właśnie taki nieco sztywniejszy materiał, który trzyma swój kształt. Dzięki temu właśnie mamy ten ładny efekt rozkloszowania i tutaj ten materiał jakby lekko sterczy. No, a podszewka jest troszeczkę Bliżej tutaj naszego ciała, ale fajnie właśnie ta koronka wystaje. Co mi się podoba, to nie odstaje zbytnio tutaj na pośladkach. Ja akurat z tym mam problem w zależności od długości spódnicy, ze względu na mocno wystające pośladki czasami robi mi się tutaj taki dziwny kuperek sterczący, ale nie, ta spódnica leży naprawdę super, no i długość jest fajna. Ja taką długość uwielbiam, ponieważ nie jest zbyt krótka, więc czuję się komfortowo, a jednocześnie nogi są bardzo ładnie wydłużone. Spodobała mi się ta koszula na stronie ze względu właśnie na te dodatkowe marszczenia, które sprawiają, że nie jest to taka typowa, zwykła koszula, a ja zawsze jakoś lubię takie elementy, które są troszeczkę bardziej wyjątkowe niż takie klasyczne. No i też lubicie właśnie tutaj te stylizacje takie bardziej formalne. Tutaj akurat połączyłam z krótką spódniczką z zakładką, ale oczywiście możecie założyć do tego długie spodnie albo właśnie do spódniczki ciemne, takie kryjące rajstopy teraz na tą aktualną porę roku. Także zacznijmy może od koszuli, która kosztuje 120 zł. Bardzo podoba mi się tutaj jej krój. Ona jest ogólnie taka bardziej oversize'owa, na sobie mam rozmiar 40 i tutaj widzicie, luzu jest sporo, więc nawet można by było śmiało wziąć mniejszy rozmiar, wydaje mi się, ze względu na to, że ja sama lubię luźne rzeczy, ale w przypadku właśnie wsadzania koszuli w spodnie czy w spódniczkę, no to wolę jednak, jak tego luzu jest nieco mniej, niż jak tak właśnie ten materiał wystaje, chyba że właśnie jakoś nam się ładnie to uda ułożyć. Ja jestem sama właśnie fanką jednak większego dopasowania. No i właśnie mamy tutaj w tułowiu ukryte guziki. Jest luźna po całości, z tymi marszczeniami, jak mówiłam, tutaj pod ramionami. Jest delikatna bufka, rękawy, jak widzicie, są mega obszerne, ale tak szeroko zakończone tutaj, że to wygląda fajnie. No, jakbym zamówiła mniejszy rozmiar, wydaje mi się, że byłabym bardziej zadowolona, a w związku z tym, że tutaj tego materiału jest bardzo dużo, no to też na biust będzie bez problemu, ponieważ ja akurat zazwyczaj zamawiam rozmiar 40, często też 42, jeśli chodzi o koszulę, ponieważ w biuście czasami w niektórych modelach mi się rozchodzi materiał na guzikach. Tutaj tego luzu jest sporo, więc wydaje mi się, że w mniejszym rozmiarze też jak najbardziej by mi pasowała. Spódniczkę wybrałam w czarnym odcieniu, ale nie zwróciłam uwagi na ten drugi model, który jest takim grafitowym i bardzo mi się podoba taki kolor, więc w dwóch kolorach ją znajdziecie. Kosztuje 90 zł i na sobie mam rozmiar 42 i to był dobry wybór. Ja teraz właśnie tak w przypadku niektórych rzeczy jestem pomiędzy, czasami bardziej mi pasuje 40L, czasami 42XL i w sumie jest ryzyko, co mi będzie pasować i tak sobie szacuję właśnie, który rozmiar wybrać z danych rzeczy. No tutaj ten materiał jest, wiecie, taki sztywniejszy i właśnie ten rozmiar 42 idealnie tutaj w talii pasuje. Nigdzie nie odstaje, założyłam w sumie w tym najwęższym miejscu w talii. Podoba mi się długość, lekko się rozchodzi, moim zdaniem mogłaby być tutaj nieco szersza, ale dzięki temu też wygląda tak ładnie i kobieco. Nie poszerza, ponieważ jest właśnie raczej przylegająca. No i tutaj ta wierzchnia warstwa jest z takimi plisami.
Więc to też fajnie wygląda. Według mnie właśnie to jest tak fajna na co dzień do biura czy do szkoły będzie jak najbardziej taka spódnica odpowiednia. Teraz mam na sobie stylizację, w której nie pasuje mi tutaj żaden element. Nie gra to do końca ze sobą moim zdaniem, jeśli chodzi o top i marynarkę, ale jakby po prostu z żadnej rzeczy nie jestem zadowolona. Zacznijmy od marynarki. Ona kosztuje 110 zł, jest przeceniona ze 160, mam ją w rozmiarze 40. Jest to marynarka, która ma już podwinięte rękawy w taki sposób ze zmarszczeniem, więc trzeba lubić taki efekt. I jest to ogólnie marynarka bez klap. I pokazywałam Wam w zeszłym odcinku, czy z Sinsayu chyba, marynarkę bez klap, która mi się bardzo podobała. Ta troszeczkę niekoniecznie. Nie wiem, czy to do końca jest kwestia koloru, za którym osobiście nie przepadam, ale mam na przykład przepiękną marynarkę z Zary w czarnym odcieniu. Tak tutaj po prostu czegoś mi brakuje i nie wiem, jakby tak nie podkreśla dobrze sylwetki. Faktycznie ładnie odkrywa to, co mamy pod spodem, ze względu na tutaj rodzaj kroju i niezbyt dużą ilość materiału na środku, ale po prostu to nie jest to. Nie wiem, może jakby były bardziej zarysowane ramiona, tutaj prawie nie ma tych poduszek w ramionach. Jakoś tak nie jestem właśnie z niej zadowolona. Co się dzieje pod spodem? Pod spodem jest tylko tak naprawdę gorzej. Jeśli chodzi o top do tego typu marynarki, najlepszy byłby taki klasyczny biały z dekoltem, bym powiedziała, w łódkę, zwykły t-shirt, tak naprawdę fajnie by wyglądał, bardziej modern, ale po prostu nic takiego nie znalazłam na stronie, a byłam ciekawa tego topu tutaj, który jest ze stójką z błyszczącą nitką. Ma bardzo ładny kolor, kosztuje aktualnie 50 zł, jest przeceniony z 80 i występuje także w szarej wersji. To jest niby pudrowy róż, ale tego różu wcale tak za dużo nie ma. Ja bym powiedziała, że to jest biszkopt właśnie ze złotą nitką, ale podoba mi się, jak wygląda kolor i według mnie taki top by mi bardzo pasował, ale jednak ta stójka sprawia, że mam go ochotę ściągnąć jak najszybciej, ponieważ ten materiał, mimo że jest cienki i on jest ogólnie mega rozciągliwy, tak jednak tutaj na szyi czuję jakby takie lekkie napięcie i po prostu mi się to nie podoba. Jest to top prążkowany, lekko skrócony i tutaj z tymi spodniami nie gra ze względu na to, że one są ze zbyt niskim stanem, ale o tym zaraz. Ale też ta nitka jest jakby lekko wyczuwalna na skórze. W ten sposób, że nie gryzie mnie tak jak na przykład wełna potrafi mnie gryźć czy len, ale po prostu wiem, że nie wiem, za godzinę miałabym <laughs> dosyć właśnie i już bym chciała ściągnąć z siebie ten top, więc nie byłabym w stanie założyć na większą ilość godzin, więc totalnie mija się po prostu taki zakup z celem. Jeśli nie jesteście wrażliwi na materiały, no to może będzie ok, ale po prostu w moim przypadku nie da rady. Tutaj na sobie mam rozmiar M, bo chyba nie powiedziałam wcześniej. I na koniec spodnie. I to też nie jest kwestia moich preferencji, ponieważ na stronie opisane są jako spodnie z wyższym stanem.
Co faktycznie nie są. Z przodu powiedziałabym, że są o średnim stanie, z tyłu o niskim, ze względu na to, że tutaj z tyłu ledwo tak naprawdę te spodnie zakrywają mi pośladki. Nawet jak widzicie, majtki mam na wierzchu, jak teraz podwinęłam top i ten top po prostu cały czas z tych spodni wychodzi, ponieważ on jest o lekkim skróconym stanie, spodnie są tam z tyłu niskie i po prostu nie ma jak się ten top trzymać w środku. Z przodu faktycznie są bardziej jako średni stan, ponieważ pępek mam tutaj jakby bardziej na wierzchu, ale nie są aż tak typowo niskie na biodrach. Kosztują 110 zł, są z aktualnie nowej kolekcji. Takie proste cygaretki, które są dopasowane. Tutaj w miarę dobrze rozmiarowo leżą mi właśnie na wysokości brzucha tego pasa. Tak, w udach zdecydowanie jest zbyt mało materiału. I to jest dziwne, ponieważ w przypadku tego rozmiaru nigdy nie miałam problemu. Czasami nawet rozmiar 40 z mohito był odpowiedni tutaj, a tu 42 są obcisłe i nie wygląda to dobrze. Plus jest za to, że nogawki są zwężające się i faktycznie są długie. Jak widzicie, są takie dopasowane, co by mi się <laughs> bardzo podobało i w ogóle na długość są idealne dla mnie, sięgają mi tak zapięte perfekcyjnie, ale powiedziałabym, że ten model jest dla osób, które mają mniejsze krągłości, ponieważ do właśnie większych krągłości jednak ten model absolutnie nie pasuje. Ten model kardiganu pokazywałam Wam już wcześniej, tylko że w białej wersji, a jako że ostatnio jestem naprawdę ogromną fanką kardiganów w tym sezonie jesienno-zimowym i ogólnie ten model bardzo mi się spodobał, to stwierdziłam, że zamówię sobie jeszcze dodatkową wersję, tym bardziej, że kolorystycznie bardzo mi odpowiada. To jest bardzo ładny odcień beżu w połączeniu z czernią, kosztuje 140 zł. Na sobie mamy rozmiar M i on jest ogólnie taki oversize'owy. Tutaj luźny zarówno w tułowie, jak i w rękawach. On ładnie wygląda podwinięty. Ja sobie tak podbijam o ten jeden guzik i w ten sposób wygląda super też właśnie do jakiegoś różnego rodzaju spódniczek. Tutaj jak widzicie są też ozdobne guziki, takie czarne z obramówką złotą. Materiał jest przemiły w dotyku i on też składowo fajnie wypada, ponieważ jest w połowie wiskoza. Ja uwielbiam taki skład w swetrach. Bardzo mi się podoba, według mnie bardzo mi pasuje i ten model jak najbardziej mogę Wam polecić. Teraz pokażę Wam te wszystkie płaszczyki i kurtki, <laughs> które zamówiłam. Tutaj mam na sobie na początek kożuszek w kremowej wersji, bardzo mi się kolor podoba. Właśnie chciałam dodać do szafy jakiś kremowy bądź beżowy płaszcz, ze względu na to, że takiego mi brakowało właśnie do jakichś takich, wiecie, bardziej eleganckich stylizacji, raz na jakiś czas do założenia, ponieważ na co dzień jednak wybieram kurtki ze względu właśnie na wygodę i wolę jednak krótsze rzeczy, ale tak na wyjście, w szczególności do sukienek, do rajstop, no to wolę coś dłuższego, ponieważ w takich mi jest po prostu cieplej i zawsze wygląda to bardziej elegancko. No i znalazłam właśnie ten kożuszek, a ostatnio polubiłam kożuszki. Mogliście zobaczyć w Londynie, że właśnie miałam na sobie taki kożuszek z Sinsaya. Teraz zamówiłam właśnie z Mohito i bardzo mi się podoba ten kolor, ponieważ on jest taki jasny, jest to taki chłodny odcień kremu, Fajnie się wywija, no ale na pewno będzie trzeba na niego uważać, żeby go nie ubrudzić. Kosztuje 300 zł, na sobie mam rozmiar 40 i dostępny jest także w wersji czarnej. Kożuszek wykonany jest z imitacji zamszu, jest bardzo miły w dotyku. Tutaj ten zamsz jest także w tutaj kieszeniach, a jeśli chodzi o środek, jest wypełniony takim puszkiem, więc raczej będzie on odpowiedni bardziej do noszenia z jasnymi rzeczami, ze względu na to, że ten puszek może zostawać na ciemniejszych ubraniach. Ja akurat noszę głównie jasne ubrania, więc mi to absolutnie nie przeszkadza. No i właśnie w takich płaszczykach też jest super ciepło, więc wystarczy naprawdę cieniutka warstwa pod spodem, przynajmniej dla mnie, to ja nie jestem zmarzluchem, tylko zazwyczaj mi jest gorąco, dlatego lubię tego typu płaszcze, ponieważ nie trzeba aż tak bardzo się ubierać warstwowo. I jest to model ogólnie taki bardziej dopasowany. Jeśli lubicie nosić cieplejsze rzeczy pod spód, no to poleciłabym raczej wybór może większego rozmiaru. Ja z płaszczyków w sumie zazwyczaj wybieram rozmiar 40 i jest dla mnie dobry, ze względu na to, że tą górę ciała mam jednak troszeczkę mniejszą niż dół. Nawet nie wiecie, jak bardzo gorąco jest w tym momencie. Zapięłam go, związałam tak, żebyście zobaczyli w pełni, jak się prezentuje. On ma taki bardziej sleek look ze względu na to, że zapinany jest na zaczepy, więc nie ma tutaj żadnych guzików, tylko jest gładki ten materiał, co mi się bardzo podoba. A jeśli chodzi o rozmiar, jest jak widzicie bardzo dopasowany. On nie poszerza, ten kożuszek nie poszerza, ponieważ właśnie daje taki kobiecy look, ale ma naprawdę wąskie rękawy. Na co Wam zwrócę uwagę, ze względu na to, że tutaj za bardzo ciepłych rzeczy się nie da założyć pod spodem, ponieważ jest za wąsko, więc jeśli lubicie nosić jakieś obszerne rzeczy zimą, no to lepiej będzie wybrać jeden rozmiar większy niż normalnie nosicie. Długość jest fajna, ponieważ jest do kolana, więc nie jest zbyt długi, nawet jeśli jesteście niższe, to powinien jak najbardziej pasować. Następnie taki klasyczny płaszcz, który kosztuje 250 zł. Zamówiłam go w beżowej wersji, która jest takim żółto-beżowym kolorem. Nie do końca mi się podoba ten odcień, nawet w przypadku mojej ciepłej tonacji to według mnie nie wygląda to jakoś super szczególnie, a w momencie, gdybym była bez makijażu, to już w ogóle by wyglądało to dziwnie, więc nie jestem fanką takiego koloru. Jeśli chodzi o ten płaszczyk, kosztuje 250 zł, jest dostępny także w czarnej wersji, na sobie mam rozmiar 40. Tutaj rozmiarowo jest zdecydowanie luźniejszy, rękawy są nieco większe niż w przypadku właśnie kożuszka, ale zdecydowanie jest większy tutaj w tułowie, ponieważ on też nie jest zwężany, ale nie do końca dobrze wygląda tutaj zapięty, jak możecie zobaczyć. Jakoś tak mam mieszane uczucia. Tutaj jak widzicie jest sporo luzu, ale to też ze względu na moje bardziej wystające pośladki, więc może faktycznie w przypadku większego rozmiaru Wyglądałoby to nieco lepiej, ale wydaje mi się, że nie jest do końca warty swojej ceny ze względu na właśnie użyty materiał, na wykonanie. Wydaje mi się, że jakby na takim poziomie płaszczyk możemy znaleźć tańsze na przykład w Sinsayu i posłuży nam na równie długo, więc wydaje mi się, że to jest coś, co raczej można sobie odpuścić. Pokazywałam Wam już wcześniej kurtkę z dokładnie takiego samego materiału, tylko tamta była bardziej standardowej długości. Tutaj to jest opisane jako płaszcz ze względu właśnie na długość i ja myślałam o jakiejś dłuższej kurtce ze względu na to, że brakuje mi czegoś takiego na spacery z pieskami i wydaje mi się, że to fajna opcja, tym bardziej, że to jest ogólnie ekoskóra. To jest taki śliski materiał, trochę ala woskowany, trochę sztuczna skóra, więc będzie łatwy w czyszczeniu, po prostu mokrą ścierką będzie można się tam wyczyścić z błota, a jednak moje pieski nie są <laughs> najczystsze na świecie, jeśli chodzi o spacery, więc wydaje mi się, że bezpieczny byłby to wybór nawet w przypadku tak jasnego koloru. Ogólnie kosztuje 330 zł, dostępna jest także w czarnej wersji. Tutaj mam jakby taki odcień kremu wpadający mocno w róż i to jest taki materiał, który opalizuje. Nie wiem, jak bardzo to będzie widać w kamerze, ale odbija światło, ale nie tak intensywnie jak na przykład takie klasyczne pikowane kurtki, tylko to jest takie połączenie jakby takiej matowej satyny z lekkim odbijaniem się światła. To też jest kurtka na zaczepy, więc wygląda tutaj tak ładnie. I mam wrażenie takiego okrycia się kołderką. Jest naprawdę bardzo przyjemna i zdecydowanie najcieplejsza opcja z tych pokazanych tutaj. Podoba mi się, jak wygląda, mimo że jest to właśnie pikowana kurtka, to tutaj ze względu na pasek to jesteśmy w stanie tę talię jakoś podkreślić i nie ma takiego efektu obszerności jak w przypadku większości kurtek, jednak to nie jest najbardziej dopasowany element garderoby. Mamy tutaj kieszenie, które są takie dosyć drobne. Nie podoba mi się jedynie, jak tutaj ten materiał sterczy na końcu, że on się tak wywija. Nie wiem, czy to jest kwestia, że po prostu się wygniotła ta kurtka, wiecie, w transporcie. Podoba mi się to, że jest tutaj naprawdę taki ogromny kaptur. To jest coś naprawdę wygodnego. Ja naprawdę takie obszerne kaptury bardzo lubię. Według mnie jest to naprawdę fajna opcja, jeśli jesteście zmarzluchami, jeśli potrzebujecie czegoś ciepłego, to naprawdę super. I plus za to, że nie jest zbyt długa, tylko faktycznie do kolan. Wydaje mi się, że jak najbardziej wystarczy. No, jak chcemy się bardziej okryć, to zawsze można założyć do tego kozaki. Na koniec do pokazania mam sweterek, taki bardziej dopasowany, ażurowany, który kosztuje 120 zł. Na sobie mam rozmiar M, ponieważ właśnie lubię taki bardziej dopasowany look, a jednak swetry w większości są oversize'owe. Podoba mi się to ażurowanie ze względu na to, że nie jest po całości. To jest ogólnie Sweter prążkowany i mamy tutaj paski we wzór i to daje fajnego uroku. Ja wybrałam tutaj beżową wersję, fajnie będzie wyglądało oczywiście z innymi spodniami, czy to jaśniejszymi, czy ciemniejszymi, ponieważ w ten sposób zlewa się to nieco zbyt mocno, ale sam w sobie wygląda naprawdę świetnie. Do tego też jest wersja pudrowego, lekko przybrudzonego różu i to też wygląda super. Tutaj niestety opcja nie dla mnie ze względu na obecność domieszkę wełny, ponieważ mnie przez to ten sweter gryzie, ale ja nie mogę nosić wełnianych rzeczy. Tutaj ma standardowy dekolt, dopasowanie po całości zarówno w rękawach, jak i także w tułowiu, więc będzie to fajna opcja do noszenia pod spód, pod inne rzeczy, ponieważ te obszerne swetry czasami się właśnie nie mieszczą pod takie dopasowane płaszczyki, a tutaj mamy dopasowany rękaw, więc tego materiału nie jest zbyt dużo, żeby nosić pod czymś. Wydaje mi się, ok, może szału jakiegoś nie ma, ale faktycznie jest zdecydowanie ładniejszy niż taki klasyczny prążkowany sweter. Kochani, to by było wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Jeśli chcielibyście zobaczyć haul ubraniowy z konkretnego sklepu, czy przegląd konkretnej kategorii, dawajcie znać w komentarzach na dole. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.